Witam wszystkich widzów serii Drzewo Genealogiczne Piastów. Zaczynamy od przodków Mieszka I, o których nie wiemy zbyt dużo. Piasta Siemowita, Lestka, Siemomysła. Informacje biorę z Wikipedii, więc jak się pomyłek, bardzo przepraszam. No to zaczynamy. Zaczynamy od Piasta Kołodzieja. Dawno temu Polanami rządził Popiel, okrutny władca. Podczas postrzyżyn synów Popiela do budynku weszli wędrowcy. Od razu zostali wypędzeni z budynku. Udali się więc do Piasta Kołodzieja, który przygotowywał się do postrzyżyn syna. Jednak wpuścił nieznajomych. Goście zapytali o picie. Piast, choć miał jedną beczkę piwa, podzielił się z gośćmi. Za sprawą cudu piwo w beczce się nie kończyło. Podczas rozmowy nieznajomi powiedzieli Piastowi, że jego syn będzie księciem Polan. Nazwany później Siemowit został księciem Polan. Pewnie spytajcie, co się stało z Popiołem. Została na niego wydana kara boska w postaci zjedzenia przez myszy. Piast miał ojca o imieniu Chościszko, żonę Rzepichę i syna Siemowita, zwanego też Ziemowitem. Siemowit. O Siemowicie nie znalazłem dużo informacji, ale znalazłem takie. Władał Polską na przełomie IX i X wieku. Miał jednego syna Lestka. Lestek, syn Siemowita, władał Polską do połowy X wieku. Zmarł w okolicach lat 930, 940. Siemomysł, syn Lestka, jako pierwszy ze swojej dynastii zdobył dla Polski nowe ziemie, podbijając plemiona takie jak Sieradzanie, Kujawianie, Lubuszanie i Mazowszanie. Władał Polską od około lat 930, 950 do lat 950, 960. Miał syna Mieszka I oraz syna Czcibora. Ojcem Siemomysła był Lestek. W następnej części omówimy rządy Mieszka I i jego rodziny. Oto drzewo genealogiczne od Piasta do Mieszka i Czcibora. Teraz pokażę wam mój subiektywny ranking, z którym nie musicie się zgadzać. Zaczynamy. Siemowit. Zdobył władzę przez karę boską wydaną na Popiela. Nie wiem o nim zbyt dużo, więc dostaję ocenę 5 na 10. Lestek. Za jego panowania zbudowano wiele wczesnopiastowskich grodów. Niestety ponownie jak poprzednik nie mam o nim dużo informacji, dlatego trochę więcej niż Siemowit. Dostaję 6 na 10. Siemomysł. Zdobył dla Polski nowe ziemie, bardzo dużo ich było. Na dodatek za jego panowania zbudowano gród w Gnieźnie, co daje mu większą ocenę. Dostaję solidne 7. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że następna część będzie o Mieszku i jego rodzinie. Zapraszam. I jeszcze możecie zadawać pytania pod tym odcinkiem. I postaram się na nie odpowiedzieć w następnym. Nara.